E, powiem wam ludzie, że coś mnie tchnęło e, i wracałem w ogóle sobie już e, do domu, ale patrzę z boku tutaj tak. Takie reklamówki jakieś mi mignęły. Takie reklamówki mi mignęły normalnie. Zatrzymałem się, patrzę, a tu Holender blady, patrzcie. Całe dwa skarby kaset magnetofonowych. Patrzcie, ja tu widzę już Abba Pattern z hologramem. Ja tu widzę na przykład co? Jest to? Bawimy się razem, muzyka taneczna. Słuchajcie, nie wiem, Starlink, który rocznik, Z A X. Kurde, dużo tego jest. Coś się przebierze i powiem wam, że zrobimy to. Niektóre nie są wartościowe. To, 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 to nie. Co to jest? Kabaret pod egidą. Ale nie ma tego kabaretu. Szkoda, stary kabaret pod egidą. Pietrzak, Gajos, kurczę. Cała śmietanka, kurczę. Muzyka dla wszystkich. Zagraj piękne te. No to jest, no jest, ale szkoda, że nie ma tych Gajos. Sława Przybylska. Ty, Sławę Przybylską kojarzycie? Dopóki ty jesteś. Czasem chce się człowieka. Ty, fajne. Słuchajcie, bieri to, bieri to wszystko. Jakieś, jakieś, zobaczymy, przy, przy, przyjrzy się. Małgosia dwa. Czerwona róża Małgosia dwa. Ty, ja pierwszy raz słyszę. Machasz kolendy. Kurczę. Przejrzymy to wszystko w domu, nie? Tego nie bierzemy. To bierzemy. Gwiazdki pod choinkę, kolendy stare. Słuchajcie, stare kolendy. Normalnie stare kolendy pod choinkę. Kasety, magnetofon. W rytmie Zorby. Eleni w rytmie Zorby, o Jezu. Kurczę, ale klasyki dosłownie. Piosenki Jan Pietrzak. Piosenki z serii, ty Pietrzak. Słuchajcie, jest wszystko. No dobra, zawijamy to i w domu, w domu to zrobimy na spokojnie. W podsumowaniu. Patrzcie, tu jest drugie tyle. W takim plastrze, że tak powiem. W takich plastrach, patrzcie. Kolejne plastry. Co tu jest? Eleni widzę kolejna. Ojeju, dobra, przejrzymy to. Przejrzymy ten skarb w domu. Ale masakra. Plastry normalnie tych. Plastry normalnych kaset magnetofonowych. Ale jazda. Doktor, doktor Żiwago. Doktor Żiwago. O kurde, to ja to przejrzę wszystko. To trzeba przejrzeć. Andrzej Rosiewicz. Złote przeboje. Ło. O kurde. Dobra. Resztę zobaczymy na miejscu, słuchajcie. Bieri to wszystko. Bieri to i bieri. Wszyscy razem. Bieri. Bieri to. Wszyscy razem. Bieri. Bieri, bieri, bieri. Idziemy. Bieri to wszystko. Dobra.
Siemanko, śmietnikowy artysta z tej strony. E, jesteśmy już na bazie, e, mamy niedzielę, e, bardzo brzydką pogodę, pada, zobaczcie normalnie, kurde, pada, ja tu się potykam, a ja tu się potykam normalnie, ja tu się potykam. Przywitaj się tu ładnie z naszymi kochanymi widzami. No. Patrzcie jak pada, patrzcie jak pada, patrzcie jak pada. To jest bardzo nieładne, patrzcie. Leje normalnie, leje deszcz. No i co, no i co, leje deszcz, a jak leje deszcz, to czekamy może aż przestanie lać, jak nie będzie, nie przestanie, to wjeżdżamy, normalnie wjeżdżamy. A teraz, yy, patrzcie, pamiętacie? Yy, obiecałem, że zrobię podsumowanko w, w warunkach już domowych, ponieważ tyle tego było, e, tych kaset, patrzcie ile tego jest, że e, nie da rady, nie da rady tego e, zrobić by było e, tam na miejscu, mi się, mi się wydaje, przy tak słabym oświetleniu baterii i te sprawy. Ach kurczę, same klasyki, same klasyki. To już odpakowałem z tego pierwszego worka. Tutaj szrot taki, nie wiem, muzyka dla wszystkich, ale tu nie ma. Kapela Wójtka, Władka, nie wiem po prostu, bo e, część jest takich bez napisów, prawda? No to odrzucałem, ponieważ wiecie, e, nie wiem, czy są, czy to są Starlink, co to jest? Bawimy się razem. Muzyka taneczna. E, tu jakieś ukraińskie rzeczy, polskie Orły dziewięć, też jakieś właśnie białe, to nie wiem, to nie wiem. Anna Piwowarczyk, no w sumie bez okładki. Annę Piwowarczyk można zaliczyć, można ją, ją dołączyć. Dobra, wcielić do najpiękniej, najpiękniejszej kolendy. A to Memory pisze? To wydało Memory, czy nie wydało Memory? Nie wiadomo, jest. Memory wydało. Tu też Memory. Tu też Memory pisze. No, czyli są te kolendy, są te kolendy, są takie kolendy, są też takie kolendy, zobaczcie. E, śpiewa Teresa Klimuszko. Fajne, fajne. Tu oczywiście takie, takie rzeczy to są wszystkie, prawda? O, są wszystkie takie rzeczy e, oddzielone tutaj. Te, prawda, na przykład muzyka dla wszystkich, no nie? To on, on zimny, ja gorąca, prawda? To są wszystkie te e, utwory muzyki. Patrzcie, ile tego jest, patrzcie. Patrzcie, chyba cała kolekcja. Nie, no kolekcja nie, bo jest dwadzieścia w kolekcji. Nie będzie dwudziestu, nie będzie dwudziestu tych. Patrzcie, cała... Dużo tego, ale trochę będzie, trochę się uzbiera tych muzyk tanecznych. Biały miś! Biały miś! Normalnie jest też, wszystko biały miś. Te rzeczy są wszystkie na przykład. Wszystkie są. E, zacznijmy. Ale na przykład nie wiem, czy jest Smoleń. Patrzcie, jest Bogdan Smoleń. Przyśpiewki są. Swojskie przyśpiewki, ale jest taki. Czysty. Jednakże Na wszystkich tych smolenach. Wszystkie te smoleny były czyste, prawda? Więc to chyba może tak być. Od razu zaprezentuję, od razu smoleń został zaprezentowany, że tak powiem. Ne? No, tutaj mamy fajne ma Maryla Rodowicz, muzyka biesiadna, e, tu wszystko z hologramami, piękne, e, fajne kasetki, prawda? Marysia, biesiadna, e, pod takim pseudonimem, a pod takim pseudonimem Australian Heritage Vol dwa, Hawking Brothers, ty. Kojarzycie to wkręta? No, lecimy Eleni, już widzieliście, w rytmie Zorby, wszystko jest. Eleni w rytmie Zorby, Eleni na wielką miłość się zaprosi, tak? Super oldies, too good to be forgotten. Asta. Co z tego słuchaliście? Słuchaliście coś z tego, Małgosia? O, to, to pamiętam było takie. To pamiętam było e, takie o, bez opisu. Ale pewnie jest tutaj, no nie, bo tak chyba wydawali kiedyś. Też bez opisów nawet, norm-, prawda? To już patrzyliśmy. Andrzej Rosiewicz, Złote Przeboje. Patrzcie, Rosiewicz jest ładnie. Złote Przeboje. Yy, S T D, S T D. Także jest elegancko. Yy, tu doktor Żywago, ty doktor Żywago. Kaseta doktora Żywago. Wszystko jest. Dobra, wszystko to tutaj to oddzieliłem, wszystko jest ładnie podpisane ten, dlatego, żeby nie tracić czasu. Sława Przybylska. Sława Przybylska. Sława Przybylska. Nie, bo będziemy tracić czas, jak tak będziemy to otwierać. A tam jest, widzicie? Ta okładka ciężko schodzi. Widzicie? Sława Przybylska. A. Dobra, lecimy tak normalnie. Sława Przybylska. O, widzicie, śpiewa uliczne przeboje. Karuzela Jaruzela, autorzy nieznani. Mira Zimińska. Właśnie wszystko jest przecież podpisane. Co, nie wiem, co to jest. Mało, to nie jest podpisane. Mały jakiś Władek, nie wiem, co to jest. Mały Władek, mały Władek. Tu kolędki, yy, Mazowsze. Takie kolędki mamy. Christmas. Krywań, jakiś muzyk, Jawor, nie wiem, co to jest Krywań. Ludowe chyba też. Kunicka, Halinka.
O, to są te wszystkie te. To fajna kaseta jakaś. Curtis Head Cleaner. Patrzcie. Taka niby ten, białe ma. Normalnie ma białe tutaj. Biała taśma. Czyli jakiś, y, jakaś kaseta czyszcząca, więc też wziąłem to. E, tutaj mamy A B. A B. A B. E, normalnie te pierwszy ten. Ich, te, te albumy oldschoolowe. D J Bjorn, Benny, Anna. D J Frida. Fajne, fajne. Program jeden, program dwa, Abba. E, tu jakaś jest rzeźnia, rzeźnia Smolenia. To wziąłem. To też nie ma okładki. E, Jan Pietrzak, piosenki. Serio. To też na przykład, ale przypuszczam, że jest. Abba taka. Pancer. A tu widzieliście, tu kolendy na choinkę widzieliście. I możemy przejść do... Ach, do tych dwóch, patrzcie. Do tej drugiej torby, co była. Tu są jeszcze lepsze numery, tu są jeszcze lepsze e, pozycje, dlatego zobaczymy wszystkie te kasety. E, no i co, lecimy. E, no, następną po, lecimy po kolei. Te, bo tu wszystko jest, tu wszystko jest. Teresa Klimuszko, prawda? Tu wszystko jest ładnie. Tu ktoś, tu ktoś zbierał, no nie ładnie. Teresa Klimuszko, Polskie Kwiaty. Teresa Klimuszko nam zrobiła. E, Irena Santor. Duety, patrzcie, z hologramem. Irenka Santor. Duety. Wszystko Santor. Cała kolekcja Santor. Piosenki Stara Świat, Irena Santor. Tyle odtwarzaczów mamy, to sobie to możemy sprawdzić. Jan Pietrzak, że Polska była Polską. Wszystko tu jest. Irena Jarocka, Złote Przeboje. Good Father Sweet. Znacie Good Father Sweeta? Seks na ludowo, część druga. Tanga, hawajskie gitary to nie. Tutaj Eleni, Przystań pod gwiazdami. Patrzcie, następna kolekcja Eleni, cała kolekcja mogę mieć. Z cztery pięć kaset. Przystań pod gwiazdami. Santor, zakazane piosenki. No dobra. The Best of Zdzisława Jarocka. To już to było chyba, nie? Czy nie? Czy to była inna Zdzisława Jarocka? Już nie pamiętam. Ale to jest The Best of.
Weselny album. Weselny album gra. Cała sala śpiewa z nami. Weselna, o, na wesela. To jest sztos na wesela. Macie to na wesela i normalnie. Wiecie, sztachety latają <laughs> normalnie. Kufle się biją o głowy. Masakra. Dobra, tu jest jakiś super, nie wiem, nie wiem. Jakiś, o, ruskie melodie. U, u, i co z tym zrobimy? Ruskie melodie. Pietrza, godzina z Andrzejem Rosiewiczem godzina, patrzcie. Fajna godzina z Andrzejem Rosiewiczem, masakra. Fajne kasety, fajne kasety. Mydełko fa, ojeju, cycolina, patrzcie, mydełko fa nawet. Masakra, jakie sztosy. No tylko pytanie, czy to jest takie niepodpisane, nie? Patrzcie, niepodpisane. Polskie Orły dwa, szarotka, co to jest? To nie wiem. Ja takich nie chcę, ja takich nie chcę. Z tytułu sklepu, lecimy dalej. Z tytułu sklepu Bogdan Smoleń. Też nie jest takie, kurde, podpisane. To nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Stasi Orkiestra Uliczna z Chmielnej. Zobaczymy to. Orkiestra Uliczna z Chmielnej. To jest. To jest. Kasia Sobczyk, Złote Przeboje. Kojarzycie? No to też nie wiadomo, czy jest. Mieczysław Fogg, o, Foch, Mieczysław Fogg podpisany, patrzcie. Mietek Fogg z hologramem normalny, masakra. To jest Jerzy Połomski, Jerzy Połomski, Jerzy Połomski ma młodość, o kurde. Jest wszystko. Polish Joke. Original Trademark, nie wiem co to jest. Polish Joke takie znacie? Oczywiście, nie wiadomo. Śpiewnik dobra zdrowotnych. Też nie wiadomo. Szli Polacy na bój. Piosenki wojenne i okupacyjne. Ty fajne, wojenne. Kapela Czerniakowska. <laughs> Czerwone gitary są, patrzcie. Czerwone gitary na kasecie. Spokój serca. Tu nie wiem, co to jest. Chyba nic takiego. Można to wywalić. Gdzie wywalić to?
Patrzcie, nie chcę wyjść. Kurde, cholerny. Anatolij Soriaczenko. Dobra, niech będzie. Przedwojenne przeboje. Śpiewa Jerzy Połomski, przedwojenne przeboje. Fajne. Fajne, fajne. Kapela z Górnej. Zabawa w kamienicy. Sylmat, jest Sylmat. Pozory mylą. Kabaret sześćdziesiątka. Patrzcie, kabaret sześćdziesiątka, pozory mylą. No nie wiem, czy to jest. Dobra, zobaczymy potem. Kabaret, a pisze kabaret sześćdziesiątka, że jest. Tu też pozory mylą dwa, no nie, to pewnie jest. Z Teresą Klim, z Klimuszko dwadzieścia pięć lat. Jak to wygląda, że jest. W sądzie Bogdan Smoleń, część druga. Magic Studio, ale nie wiem, ten Smoleń to chyba się nagrywał tak też. W sądzie część druga. Pije Kuba. Co to jest? No, piosenki do kieliszku. Pije Kuba. Nie wiadomo, bo nie, nie wiadomo. Bad Boys jest. Starlink. Starlink. Chyba, tak. Tak, tak, bo pisze. Także Bad Boys kojarzycie? Restart Wesele. Coś takiego. Janusz Gniatkowski. Znacie Janusz Gniatkowski? Z piosenką coś tam. Przez świat chyba pewnie będzie. Jest. Jest, jest, jest. Irena Santor. Złote przeboje. Oj, te Irenki to jest. Eleni, Irenki. Tutaj są jakieś te. Anna Germa, German. Znacie Annę German? Jest. Rena, Rena Rolska. Rena Rolska jest. Wszystko co mam. Rena Rolska. Irena Santor. Biegnie czas. Cała kolekcja Irenki. Patrzcie, jeszcze tu zbiera. Marta Koterbska. Jubileusz. Skaldowie. O, Skaldów, Skaldów czy Czaje? Są Skaldowie. Największe przeboje. Najpiękniejsze tanga. Ładnie, ładnie. Pewnie będzie. Nazary jakiś Jaczemczu. Eleni, złote przeboje jeszcze na zakończenie. Z hologramem, także fajna kolekcja tych Eleni, tych kurczę, Irene Santor, ich, wiecie, Eleni, Eleni, wszędzie, Eleni normalnie się dzisiaj, Eleni wszędzie, wszędzie Eleni, wszędzie normalnie Połomski i te sprawy. Dobra ludziska, patrzcie ile tego jest, masakra. Patrzcie co się porobiło. O, tu Wszystko pokazałem, wszystko. Dobra, mm, patrzcie, taki skarbik kaset magnetofonowych. Jaka tego wartość mniej więcej? Piszcie w komentarzach. Pozdrowionka, spokojnej niedzielki. E, idźcie na grzyby. Ja miałem gdzie iść, ale za późno wstałem, bo e, za późno poszedłem spać. Dobra, trzymajcie się, do następnego. Hejka. E, pozdrowienia dla wszystkich śmietnikowych artystów i chwalcie mi się tutaj. Chwalcie mi się, co znajdujecie, no proszę. Cześć.